Piątek, 6:20. Zapowiada się całkiem ładnie. Pamiętajmy, żeby pić wodę. No, a tak poza tym wczoraj przyszło ramię na monitor. Zacząłem składać, ale się poddałem, bo wyszło dłużej niż 10 minut, więc musiałem przełożyć. Dzisiaj może przyjdzie biurko, może przyjdzie monitor, zaczną się upgrade'y, ale czasu i tak pewnie nie będę miał na zabawy z tym, więc pokażę to kiedyś, któregoś dnia. Tymczasem zapraszam na dzisiejszy odcinek. Nie wiem, co się wydarzy, ale może być coś fajnego.
Tu jest wybebeszone ramię komputerowe. Ja myślałem, tak jak mówiłem, że myślałem, że się uporam 10 minut, ale wyszło, że będzie więcej czasu, więc na razie dłużej na później. <laughs> Ale dzisiaj spróbujemy chociaż zacząć składać to biureczko. Dobra, to w środku są te wszystkie jakieś kółka, elementy pneumatyczne, instrukcja, czytelnia ładnie wydrukowana. Tutaj wydobyte dwa blaty, główny i klawiaturowy. Także zapowiada się sensownie. Najgorzej jest, jak się kupi jakiś mebel i wygląda wszystko spoko, ale instrukcja jest wydrukowana na jakimś papierze toaletowym i nic nie widać. O, to będzie chyba wszystko widać. Siulek się poddał w czasie składania, ale ja się nie poddałem i złożyłem. Dobra, teraz tak. Wszystko ładnie, fajnie opisane. Worek, wszystkie śrubki ma w odpowiednim jakby podworeczku, więc bez problemu można się połapać, która śrubka jest która, nie trzeba nawet się mierzyć ich na oko ani nic. W instrukcji znalazłem jeden błąd, ale to bardzo mały, bo tutaj pokazało, że trzeba użyć tego klucza, natomiast dało się użyć tylko tego klucza. <laughs> No, więc wygląda spoko. No i jedyne co zastanawia mnie, to jest to, że te szyny tutaj od szufladki na klawiaturę nie mają łożysk, po prostu takie wnęki plastikowe. Zastanawiam się, jaką mają trwałość, ale wbrew pozorom mogą mieć spoko trwałość, bo nie ma tu się co wytrzeć, bo już się wyciera de facto na starcie. Więc po milionie takich wyjazdów po prostu dalej będzie się wycierało i tyle. Także może to jest spoko pomysł. Dobra, mamy to. Tak wygląda w wersji niskiej. <laughs> Tak bardzo poszedłem w minimalizm, że nie sprawdziłem wymiarów, ale na szczęście klawiatura się mieści, a to jest trackball, więc nie muszę tutaj jeździć, tylko kręcę za kulką, więc jest idealnie na styk. Dobra, i teraz jeszcze podjedziemy do góry. Gdzie tu wajcha jest? A tutaj.
O. I to jest wersja wysoka. I no jest kozacko. Mam już jedno biurko stojące. A tutaj widzę, że idealnie na styk. <laughs> I teraz tutaj dam ramię z monitorem i będzie idealnie. Dobra, tak to wygląda. I to wysuwanie też jest spoko. A kółka jeżdżą lepiej niż w krześle. To jest w ogóle... Tak, zniżę ci. Zaczekaj sekundkę. Kółka jeżdżą lepiej niż w krześle. Mogę w ogóle pchnąć i ono odjeżdża. <laughs> Także mega fajnie. Skręcam teraz ramię i instrukcja podobna, ta sama firma. Ale widzę już tutaj jedną rzecz. Nie ma takiego śrubokręta dołączonego do zestawu. Ja oczywiście mam takie, więc sobie poradzę. Natomiast w biurku były wszystkie klucze, a w ramieniu już nie ma wszystkich kluczy. Więc na przykład w tym momencie trzeba użyć tego klucza. No. I przegródki. <laughs> Przegródki są w 3 literki. Tam były pojedyncze, a tu są po 3, więc trzeba trochę się pozgadywać. Więc trzeba z jednego rodzaju śrub, zamiast jednego mieć z jednej przegródki, to się ma 3 rodzaje w jednej przegródce, więc jest trudniej. Ale już jest fajnie, fajnie to wygląda. Jest obiecująco. No i okej, tak wygląda szkielecik. Trochę się gibie, no ale to w sumie się można było spodziewać. Tego się spodziewałem akurat. Nawet przy tym ciężkim biurku za o wiele większe pieniądze ono się gibie, no bo jednak jest dźwignia, więc tak to będzie działać. Natomiast jak się pisze, no to się automatycznie stabilizuje. Tu będzie monitor, tu będzie laptop. Teraz tak, to wszystko jest fajnie przytwierdzone, więc to raczej się nie rozleci. Natomiast zastanawiam się jeszcze, jak zrobić, żeby mieć pewność, że laptop nie spadnie z tej tacki. Bo jest jakaś niezerowa szansa. Ale to muszę jeszcze popatrzeć w internecie, jak to zrobić. No, także dzisiaj już na tym zakończę. Nie będę się jeszcze przenosił dzisiaj tutaj. Ale już jest fajnie gotowe, więc zapowiada się dobrze. No, także na dzisiaj to byłoby chyba na tyle, ale jestem zmęczony. Trochę pobiegałem z dzieciakami. Już nam kapitan drużyny napisał, żebyśmy już nie trenowali, bo już formy nie nabierzemy, czyli w tym roku startuję do biegu firmowego z trzykrotną przebieżką. No nie będzie to mój najlepszy czas życiowy. I dodatkowo jak się biegnie w grupie, to jest ten efekt, że się biegnie szybciej niż by się chciało biec i się szybciej męczy niż by się chciało zmęczyć, więc będzie zabawnie. No, ale tak poza tym to dzisiaj właśnie to biurko skręciłem z tym ramieniem.
Tak myślę właśnie, jak tego laptopa ustabilizować bardziej, ale chyba nie będzie miało to większego sensu. Zwykłego biurka też może spaść na dobrą sprawę. No, ale to się w najbliższych dniach okaże. Co jeszcze ciekawego. W międzyczasie czytałem przez ten ostatni tydzień też trochę tutoriali o grach, podcastów słuchałem. No i tak widzę, że w sumie też mi Marcin mówił o tym, że kluczowym zagadnieniem nie jest robienie gry, tylko zrobienie gry. Czyli zrobienie jakiegoś minimalnego produktu, który jest kompletny i później ewentualnie jego rozwijanie. To jest trochę sprzeczne z tym, jak się robi pierwszy raz grę, no bo chciałbyś zrobić grę idealną, więc ma się 150 tysięcy pomysłów na sekundę. Ale tak się nie powinno robić. Albo tak się nie robi. Albo jak się robi, jak się ma więcej czasu. Dobra, mniejsza o to. <laughs> W każdym razie dzisiaj produktywny dzień. Kodowanie, składanie biurka, przemyślenia. I zobaczymy, co przyniesie następny dzień. Dzięki za obejrzenie dzisiejszego, odcinka i zapraszam Was już jutro. Hej!